Witam wszystkich cieplutko i serdecznie. Z tej strony Robert Mioduszewski, inaczej Dux albo Kwintesentny. Dzisiaj, kochani, porozmawiamy, jak państwo polskie dba o schizofrenika. Osobę, o osobę chorą na schizofrenię. To powiem wam, jak dba. Tak naprawdę w ogóle nie dba. Pierwsza rzecz, którą, którą oferuje państwo osobie chorej, to jest renta. Ale żeby dostać rentę, trzeba mieć pięć lat przepracowanych. Chyba że zachorowało się przed osiemnastym rokiem życia, wtedy dostanie się to rentę, ale jeżeli zachorowaliście po osiemnastym roku życia, musicie mieć pięć lat przepracowanych. Tam plus minus rok czy coś, bo zależy ile lat, ile lat zachorowaliście, ile lat macie. Ale tak mniej więcej to pięć lat trzeba mieć przepracowanych. I wyobraźcie sobie, że jesteście zdrowi, macie dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery czy dwadzieścia pięć lat. Ja w dwadzieścia pięć lat zachorowałem. No i oczywiście, jak to w naszym państwie bywa, przedsiębiorcy, którzy zatrudniają, często oszukiwali, nadal pewnie oszukują państwo i zatrudniają ludzi na umowy się po prostu zatrudniają, umowa się kończy niby na umowa zlecenia albo coś i później drą te papiery, zaczynają niby, że nowy miesiąc znowu przyjął i tak zatrudniają na umowy śmieciowe, więc lata wam nie lecą do pracy, więc lat przepracowanych zazwyczaj nie macie. I w wieku dwudziestu pięciu lat albo kilku, gdy zachorujecie, wy, kochani, nie macie prawa do renty. I państwo polskie nie dba o to, że jak zachorujesz, to powinieneś dostać rentę, tylko musisz mieć przepracowane pięć lat. I teraz, jeżeli nie macie wypracowanych tych lat, nie macie nigdzie zgłoszone, że pracowaliście przez te pięć lat, to renty nie dostaniecie, żebyście nawet stawali na głowie. I teraz, jeżeli zostaniecie bez renty z chorobą, jeżeli nie pójdziecie do pracy, a często bywa tak, że nie jesteście w stanie pracować, więc, kochani, jesteście na utrzymaniu rodziców. Jeśli ci rodzice żyją, jeśli ci rodzice w ogóle chcą wam pomagać, bo mogą was wywalić z domu, bo powiedzą, radź sobie sam. Więc tak państwo polskie dba o schizofrenika. I wielu, wielu ludzi jest utrzymywanych przez rodziców albo bliskie osoby z takiego powodu, bo nie należy się renta, bo nie macie lat wypracowanych. A jeżeli macie lata wypracowane, dostaniecie rentę, ale to renta to jest jakaś tam groszowa.
Teraz minimalna renta to jest tysiąc siedemset tam z groszami złotych. W ostatnim roku o sto złotych podnieśli, gdzie wcześniej podnosili o dwieście złotych. W tym roku podnieśli o sto złotych tylko, nawet niecałe, tam osiemdziesiąt złotych chyba, czy coś takiego. Więc macie teraz tysiąc siedemset złotych, ale niektórzy i tak dostają dużo mniej, bo dostają tysiąc dwieście albo jeszcze mniej. A jeżeli nie macie prawa do renty, to możecie zgłosić się do mopsu, dostaniecie jakieś siedemset osiemset złotych i macie za to przeżyć. Oczywiście nie da się za to przeżyć. Nawet za tysiąc siedemset złotych nie da się przeżyć przy dzisiejszych cenach i opłatach. Więc kochani, współczuję wam, sobie też współczuję, bo jestem na takiej rencie tysiąc siedemset złotych i muszę za to jakoś przeżyć. I teraz, kochani, możecie iść do pracy, tylko jaką pracę państwo polskie oferuje schizofrenikowi? Dla kobiet to zazwyczaj oferuje sprzątanie albo siedzenie na kasie w Biedronce, czy w Auchan, czy w jakichś takich sklepach. Dla facetów, jeżeli oferują pracę, to jest albo sprzątanie w ekipie sprzątającej, albo ochrona. To są jedyne prace, które oferują schizofrenikowi. Nawet jeśli schizofrenik ma, zanim był zachorował i był zdrowy, zrobił szkoły, ma wykształcenie, to nikogo nic to nie obchodzi, oferują pracę sprzątające w ochronie i jako sprzedawca na sk- na sklepie. Więc, kochani, tyle państwo polskie ma do zaoferowania dla schizofrenika. Do żadnej jakiejś lepszej pracy was nie wezmą i nie zaoferują wam pracy. Dlatego, kochani, ja nie pracuję, bo ja ani się nie odnajduję w, w ekipie sprzątającej, ani się nie odnajduję w ochronie, ani się nie odnajduję w sklepie jako sprzedawca. Więc, kochani, chodzi o to, że ja może bym i pracował. Gdyby była praca, która, którą kocham, która mi odpowiada, którą lubię wykonywać, to bym może wykonywał. Dlaczego nie wykonuję pracy? Z, z prostego powodu, bo po pierwsze nie chcę, żeby ktoś mi kazał coś robić, coś, czego nie lubię robić. Po drugie, nie ma takich, takich prac, w których bym czuł się dobrze, bo jedyne prace, jakie są dla schizofrenika, to już wam powiedziałem. Co ja w takim wypadku mam zrobić? Mogę się zmusić do pracy w tym, co oferują, ale oczywiście tego nie robię. Ja oczywiście, kochani, biorę to rentę, te tysiąc siedemset złotych i dorabiam sobie. Pisałem książki, napisałem dwadzieścia osiem książek, sprzedaję te książki. E, tak naprawdę z tych książek mam bardzo mały dochód, tam dwadzieścia złotych na miesiąc albo i tego nie. Więc, e, więc to, to żaden dochód.
Ale dorabiam sobie na przykład pisaniem stron internetowych, pomaganiem przy komputerach, składaniem komputerów i inne rzeczy. Sprzedaję też różnego rodzaju skrypty, programy, które sam napisałem i w taki sposób sobie dorabiam. Tylko że, kochani, to nie wszystko, bo tych programów, skryptów, stron nie sprzedaje się tak dużo. Dla mnie to trochę na rękę z jednej strony, bo nie przekraczam yy, yy, po prostu kwoty wolnej od podatku. Bo jest kwota wolna od podatku. Jak ja nie przekroczę tej kwoty, to nie muszę się rozliczać z podatku. I kochani, tak to wygląda, że jak sprzedaję książki, zarabiam na skryptach, na stronach, na innych rzeczy, robię tak, żeby nie przekroczyć tej kwoty wolnej od podatku. Dodatkowo jeszcze oprócz tego, czym, że tym się zajmuję, to jeszcze e, gram na giełdzie kryptowalut, więc na kryptowalutach też są jakieś dochody. Tam też staram się nie przekraczać tego progu podatkowego. E, I kochani, jak mam jakieś dochody, to po prostu nie przekraczam tego progu, w którym będę musiał się rozliczać z podatku i będę musiał płacić podatek. A kwota ta jest, jak ja tysiąc siedemset złotych renty mam, to kwotę, jaką mogę dorobić, to jest jakieś siedemset, około siedemset osiemset złotych mniej więcej, tak plus minus. Więc tyle mogę zarobić. To nie są duże pieniądze, więc widzicie, ile zarabiam. Tak naprawdę jak niektórzy ludzie, którzy muszą wydawać na inne rzeczy. To jest jedna rzecz, ale dzięki temu, że zarabiam sam na siebie, sam dodatkowe dochody mam, to zajmuję się tym, co lubię, tym, co lubię robić. Mam dużo czasu dla samego siebie, mogę pójść w każdej chwili do kina, na spacer, gdziekolwiek chcę. I nie mam takiego problemu, że mu gdzieś się śpieszę, mi się nigdzie nie śpieszy, kochani. Ja mam czas tak naprawdę na wszystko, na to, co, czym chcę się zajmować. Mam bardzo dużo czasu dla siebie, na poszukiwanie odpowiedniej kobiety, na, na zajmowanie się własnymi sprawami, na ogarnięcie domu. Mam dużo czasu na ogarnięcie samego siebie. Dzięki temu, że tak funkcjonuję, kochani, nie mam stresu, który powoduje moje objawy choroby. Dzięki temu normalnie funkcjonuję, dzięki temu normalnie się czuję, dzięki temu dobrze, dobrze mi się żyje. I tak wygląda, kochani, moje życie, ale dlatego, że w pewien sposób sobie je poukładałem, zadbałem o to, żeby mieć jakieś dochody, a nie siedziałem i czekałem, że ktoś mi da.
A renta należy mi się tak samo jak em-, emery, emerytowi emerytura. Bo, kochani, mam grupę niepełnosprawności, jestem chory na schizofrenię i należy mi się i nikt mi nie powie, że się nie należy, bo każdy może zachorować, każdy może być na moim miejscu i jemu też będzie się należeć. I to, kochani, tak mniej więcej wygląda, jak Polska dba o osoby chore na schizofrenię. Tak naprawdę w ogóle nie dba. Jeżeli są jakieś dofinansowania oprócz renty dla takich osób chorych na schizofrenię, to powiem wam, że nie ma żadnych dodatkowych dopłat dla takich osób. Wszystko zależy, w jakim wieku zachorowaliście, ale to nie tylko tyle, bo zależy, czy jesteście osobą, która sobie chodzi, radzi w życiu, czy jesteście osobą leżącą, nie, nie, do, nie, niedowładającą i, i w ogóle się nie ruszacie. Bo oczywiście są dofinansowania, które państwo tak fajnie, ładnie, pięknie mówi o nich, że tyle dają dla niepełnosprawnych, ale dla kogo dają? Dla tych osób na wózkach dają, dla tych osób, które leżą i się w ogóle nie ruszają, dla takich dają pieniądze. Ale dla tych ludzi, którzy normalnie obok, sami się ogarniają, którzy normalnie chodzą, którzy mogliby normalnie żyć, dla takich osób nie ma pieniędzy. I kochani, jeżeli zachorujecie na schizofrenię, to jeżeli macie w ogóle prawo do renty, to będziecie mieć rentę, ale nic poza tym. Yy, a żadnych dodatkowych wsparcia, tak, tak jak te mówili, że wsparcie będzie, żadnego wsparcia tak naprawdę nie ma. Chyba żebyście leżeli, się nie ruszali, nic nie robili koło siebie, to wtedy jest wsparcie. Ale ile takich osób jest chorych na schizofrenię, która leży i się nie rusza? To tak to mniej więcej, kochani, wygląda. A jeżeli nie macie renty nie, i chodzicie, ruszacie się, nie leżycie, no to nie macie nic. Jesteście na garnuszku rodziców. Jeżeli nie dacie rady pracować, no to zostajecie z niczym. Nie macie nic. Nie macie za co żyć. I tak wygląda, kochani, dbanie przez państwo polskie o schizofrenika. Yy, tak wygląda prawdziwa sytuacja tych ludzi. Oni nie mają nic. I to, kochani, na tyle, co chciałem wam dzisiaj powiedzieć o schizofrenii, o tym, jak jest być schizofrenikiem. Oczywiście większość schizofreników jest yy, po prostu źle oceniana przez ludzi zdrowych.
Dodatkowo nie ma środków na życie, nie ma żadnego wsparcia od państwa i muszą funkcjonować. Jeżeli później będą takie sytuacje, że zabraknie tych rodziców i ci ludzie zostaną pozostawieni sami sobie, nie będą mieli pieniędzy, to albo zaczną kraść, albo sobie odbiorą życie, albo po prostu odbiorą życie komuś. I znowu będziecie mówić, że ci ludzie to psychole. Ci ludzie po prostu nie mają perspektyw do życia. Państwo polskie o tych ludzi w ogóle nie dba. Dlatego, kochani, yy, są takie sytuacje, a nie inne. I to, kochani, na tyle, co chciałem wam dzisiaj powiedzieć. Dziękuję ślicznie, do usłyszenia i pa, pa.